Witam wszystkich na naszym kanale. Przejechaliśmy do kolejnej miejscowości. Migamy przy jeziorze z takim widoczkiem. Taki widoczek mamy. Zrobiliśmy wycieczkę do Niedzicy. Kierujemy się na zamek. Witam wszystkich na naszym kanale. Przejechaliśmy do kolejnej miejscowości. Miejscowość o nazwie Frydman, a kemping Łęg. Tak się ustawiliśmy. Przy samej rzeczce. Rzeczka tutaj zaraz za tymi drzewami płynie. Tu jeszcze sporo wolnego miejsca. To jest jakby niewielka część kempingu. Ustawiliśmy się przy placu zabaw ze względu na Kamila, żeby miała blisko plac zabaw, żebyśmy też mieli ją na oku. Kemping jest bardzo duży, myślę, że bardziej będzie widać go z drona. Także później zrobię kilka ujęć z drona. A na razie my się rozpakowujemy. I co? I odpoczywamy. Kamila, pokaż nam te tajne przejście do rzeczki. Idziemy za tobą. Prowadź proszę. Tuż za kamperem. Idziemy w te krzaki. Ostrożnie. Łagodnym zejściem. Przechodzimy przez te krzaczory i idziemy w kierunku rzeczki. Oj, tu takie zejście mamy, tak? Możemy sobie zejść. I jesteśmy już przy wodzie.
Kamila będzie teraz szukała rybek, żabek.
O, tak.
Tak. Zobacz, tu też masz fajnie. Góry ładne w tle.
Mamy most nawet z drugiej strony.
Tak, i tam góry widać ładnie.
Tak.
Ale masz wędkę.
Dobrze, mamy tu przejście, taki mostek. Taką tamę w sumie, to tama bardziej, tama taka, która zatrzymuje wodę.
Tak, tam, tam.
Tam mamy głębiej. Dziś planowana wycieczka rowerowa. Dziewczyny gotowe. Kamila troszkę niezadowolona, bo z chłopakami bawiła się fajnie, tak? Dobrze, z Mikołajem. Wrócimy, będziesz się bawić dalej. Ruszamy spod e, kempingu Łęg. Jesteśmy właśnie przy wjeździe, wyjeździe. E, I ruszamy w kierunku, w kierunku Niedzicy. Zobaczymy, dokąd dojedziemy. Dobra, ruszamy.
Plan ścieżki rowerowej wokół jeziora Czorsztyńskiego. Mamy tu mapkę, my jesteśmy we Frydmanie. W tej miejscowości można w zasadzie objechać całe, całe jezioro. O, i, i sporo tu jest, sporo takich będziemy mijać przystanków, tak jak ten, można tu odpocząć, są ławeczki, jest miejsce zacienione. Frydman Bike. Tak, śmigamy przy jeziorze z takim widoczkiem. O, taki widoczek mamy. Tak. Tak, ktoś tu sobie wjechał przyczepą przy samym jeziorku. Super. To chyba tak na dzikusa.
Uważaj, kama woda wyszła.
A my jedziemy w tamtym kierunku, czyli kierunek Niedzica.
A to łobuz, no, no, zobacz.
Robimy przerwę w takim pięknym, widokowym miejscu. Zostawiamy rowery i tu możemy coś zjeść, możemy się napić kawy, herbaty, coś zimnego. Kama już tam loda widzę, że je.
Także siadamy i odpoczywamy.
Podoba ci się?
Widok przepiękny.
No. I jak się nazywa to jezioro?
Jezioro Czorsztyńskie, tak?
Tak. Nie rób tego. A to jest, jak to się nazywa to miejsce właśnie?
Odpoczywamy.
Ścisz tylko na...
Myślimy, czy jechać dalej, czy wracać. Zobaczymy, jak chęci będą, jakie chęci będą u Ka- Kamili. Bo my jesteśmy za, Kamila no nie bardzo. Na razie delektujemy się pięknym widokiem.
No możesz szybciej jechać. Na tamtym chyba chyba, wiesz? Na tamtym.
I wróciliśmy z wycieczki. Tak, wróciliśmy. Camping Łęg, czyli miejsce startowe. Idziemy sprawdzić, czy będzie tu fajny zachód słońca. Przedzieramy się przez krzaczory. Zrobiliśmy wycieczkę do Niedzicy. Kierujemy się na zamek. Pod taką górę.
Tak, bilet na zamek normalny dwadzieścia osiem złotych, ulgowy dwadzieścia dwa. My nie będziemy wchodzić, bo już tu byliśmy. Sporo ludzi. Mamy majówkę dalej. Tak wygląda zamek. Tak, siedzimy sobie przy przystani. Właśnie podpływa taki statek z rowerami i z ludźmi, tak? I podziwiamy widoki. I jeszcze dostaliśmy tutaj, znajomi poszli, poszli zwiedzać zamek, a my pilnujemy pieska Piksela. Kamila się nim opiekuje, tak? Tak, ceny biletów przeprawy. Statek Halny i statek Dunajec. Przeprawa z rowerem lub bez. Plaża w Niedzicy.